Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Wiecie, że dzień ten to Dzień Europy i chcę was nauczyć, jak wygląda Europa i jakie, no wiecie, kraje są. Tata mi kupił pudełko na moje samochody Hot Wheels. Widzicie, jakie są tutaj? No i cóż, mam globus i pokażę wam, jakie kraje możemy spotkać i jak wygląda nasza Europa. Zapraszam. I tutaj nasza Europa jest, no cóż, taka malusieńka. Kurzyk jest tutaj akurat. No i mamy tutaj tę naszą Europę. I popatrzcie. Dalej to jest już Azja. Pokażę wam do końca, jak wygląda cała Europa z połączonymi krajami. Nie wiem, czy będzie widać. Odcinamy Turcję, Grecja, to już chyba wysep... To też Grecja. No i to nasza Europa. Grecja to opowiedziałam. Tutaj jest nasza Grecja. O tutaj, tutaj, tutaj jest nasza Grecja. Paluszkiem pokazuję. Tu jest Włochy. Nie wiem, czy będzie widać. Matyka. Watykan. Nie wiem, czy widać. Widać chyba ten napis, tak? Portugalia. Hiszpania. Tutaj Francja.
Tutaj Niemcy, o tutaj. Muszę sobie tutaj Węgry. To jest nasza Polska. Białoruś, Ukraina, Rosja. Akurat ta mała Rosyjka nie należy. Ale ta duża Rosja to jest no duża. Ale ona też nie należy. Tak samo jak mała. To jest Litwa, tutaj Łotwa. Bo tutaj jest te niebieskie, tutaj Finlandia, Szwajcaria, no i Norwegia. Tutaj wysypki. No. Tutaj jest Wielka Brytania, ale czasami możemy nazywać to Anglią. Tutaj jest Irlandia. Wszystko znam, pouczyliśmy się tego. Szwajcaria, tutaj Szwecja, tutaj jest Szwecja, tutaj Szwajcaria, to jest tutaj, o tutaj. Pokażę troszkę, bo tutaj Austria, ale też podobno brzmi Australia, tylko nie ma telia. To jest już inny kontynent. Tutaj jeszcze co tu mogę wymienić? O, Słowenia. Tutaj jeszcze Chorwacja. Bośna. Bośna co? Zaraz sobie tutaj znajdę Bośna i Herc. Bośna i Herc tutaj nie widzę. Czarnogóra jest jeszcze. Jest jeszcze Kosowa, Macedonia, Albania. O, tutaj już widać Albanię. Bułgaria, Bułgaria, Rumunia, Holandia, Luksemburg, no i Belgia. To chyba wszystko wymieniłem. Co znam. A, jeszcze Serbia. O tutaj.
No i co, wszystko znacie, to może powtórzycie mi wszystko w komentarzach. Pamiętajcie o tym konkursie. Kto wygra, to mi powtórzy ten słówka o Europie. Nie wiem, kto jeszcze wygrał, ale muszę sprawdzić. No i co? Mam maseczkę. Tutaj, a maski to nie dla mnie są. Kogoś wam nowe mędruje. Kto może takie maski założyć? Dzień dobry, jestem Lis Lucek. Założę tą maskę dzisiaj. Wydemonstruję, jak zakłada się maseczki. Walczyłem z moim wrogiem. Ale mam lepszą maseczkę. No maska to jest taka, to jest super maska. O, rozpoznajecie mnie? Rozpoznajecie mnie? Rozpoznajecie mnie? Nie. Dobra. I co? Jeszcze taki no krótki filmik chciałem wam pokazać. Dobra. Życzę oglądania krótkiego mojego filmiku. Ja go wymyśliłem. Włączę, żeby nam ten filmik się uruchomił. O, już. Włączę na galerię. O, jest mój filmik. Nie uwierzycie, co to było! Dobra, zapraszam. Tutaj nagrywałem, siebie pokazałem.
Lis ludzku, nie masz prawa, żeby być władzą nad światem. Takie myślisz? Tak, tak, tak. Oj, sorki. Au. Wiesz, nie umiem tego zakładać do końca, ale... Poczekaj. Au. Au, jestem gotowy. Nie masz prawa, żeby być władzą nad światem. Taki, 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 taki. Pu, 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 pu. Au! Nie będziesz władzą nad światem. Nigdy. Tak myślisz? Co? O nie, maska moja! Będę chyba władzą nad światem. I to naprawdę. Bo już czerwone będzie oznacza, że władza nad światem. Au. Słuchajcie mnie! Będę władzą nad światem! Maska, gdzie jest moja maska? Ojejku, zakładam, zakładam, szybko zakładam. Jo, zaraz cię pokonam. Jestem zwarty i gotowy. I dlatego musiałem wam puścić. Muszę porozmawiać z Borysem, jak będziemy na tym poszukiwaczu. Co to była za walka? Coś się tutaj robi dziwacznego. Jeszcze chyba wy nie oglądaliście naszego specjalnego odcinka, ale dowiecie się dlaczego. Nic się nie domyślałem. I koniecznie dajcie moją łapkę w górę. Ja na was macham, taki klepsik z machan. Pa, pa. Wy też, kto ma taki klepsik, to też mi pomacha. Pa, pa, do zobaczenia.
Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Też dajcie dla mnie łapeczkę w górę. Pa, pa! Koniec dzisiejszego filmu. I zobaczcie nasz kolejny odcinek. Dlaczego oni sobie ze sobą walczą? Narka.